Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj bardzo letni, słoneczny przepis z pomidorami, szakszuka z tofu. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy od posiekania czosnku. Możecie je pokroić w kostkę. Ja lubię po prostu cienkie paseczki. I teraz kroimy pomidory. Zawsze je kroję tak pod kątem, żeby w prosty sposób wyciąć te kawałki. I wtedy najszybciej jestem w stanie właśnie przygotować sobie właśnie te pomidory. Na rozgrzaną patelnię wlewam oliwę z pierwszego tłoczenia. Wrzucam czosnek. Czosnek zaczyna już lekko złocić się na brzegach. Dodaję pomidory. Pomidory muszą teraz się podsmażyć, udusić około dwudziestu minut. Posolę je tak, żeby już ten składnik był w środku. Teraz pomidory przykrywamy i dusimy dwadzieścia minut. Przygotujemy sobie tofu. Ja lubię po prostu rwać w takie kawałeczki nieregularne. To też pozwala odsłonić tą strukturę tofu i więcej smaku czy przyprawy jest w stanie w takie tofu wejść. A dwa, smażąc się będzie dużo takich elementów chrupiących, także dużo ciekawiej niż na, niż na przykład pokroić tofu w kostkę. Także rwiemy w takie nieregularne oto kawałki. Tak porwane tofu zblanszuję dwie trzy minuty, to pozwoli raz, że dobrze osolić właśnie ten składnik, a dwa, że przyjmie dużo lepiej marynatę i też dużo lepiej będzie potem je usmażyć. Także czekam, aż woda mi się zagotuje, wrzucam tofu i później wrzucę w mieszankę przypraw i oliwy. Tofu wrzucam na osolony wrzątek. Przekładam zblanszowane tofu na papier, tak żeby pozbyć się całej wilgoci. To tak dokładnie jeszcze, może niezbyt mocno, delikatnie, ale przyciskam. Musimy dokładnie osuszyć tofu, ponieważ będziemy je za chwilę smażyć. Jeżeli byśmy mieli tutaj wodę, to moglibyśmy się po prostu popryskać. Także tyle, ile wchłonęło w ręczniczki papierowe. Zdejmuję też ten ze spodu. Dodajemy odrobinę oliwy, odrobinę słodkiej papryki, cebuli w proszku i nasion kopru włoskiego. Teraz dokładnie wszystko mieszam.
Jest delikatnie, jeżeli chodzi o przyprawy, ale jest tam smak. Brakuje jeszcze odrobiny soli, także dosolę. Pomidory też już się pięknie nam ugotowały. Dodaję teraz przyprawy. Wędzona papryka, słodka, kumin, czyli kmin rzymski oraz odrobinka curry. Sprawdzę, czy wystarczająco doprawiłem nasz sos do szakszuki. Mm, słuchajcie, fantastyczne. W szakszuce ważne jest, żeby złapać ten balans przypraw. Jest tu dużo przypraw, bo jest i wędzona, i słodka papryka, i curry, i kumin. Dlatego to musi być wyczuwalne, ale nie dominujące. Dużo łatwiej dodać przyprawy, niż potem po prostu już odebrać. Także mój sos gotowy, patelnię już mam zagrzaną. Dodaję oliwę z pierwszego tłoczenia i smażymy tofu. Tofu, jeżeli chcemy, żeby było chrupkie, smażymy na dość dużej temperaturze. Ja dzisiaj naprawdę chcę, żeby to tofu było chrupiące i było takim kontrastem do szakszuki. Nie jestem fanem w ogóle takiego rozpływającego się jajka w szakszuce, ponieważ em, chciałbym coś kontrastującego, ale jeżeli waszą fantazją jest przypomnienie sobie struktur klasycznej szakszuki, takiego rozpływającego się jajka, to po prostu podsmażcie to tofu bardzo krótko, tak żeby tylko złapało tą intensywność przypraw w wysokiej temperaturze i wasze tofu, wasz dodatek do szakszuki będzie gotowy. Ale ja dzisiaj smażę na chrupko. Ale jeżeli Wam zależy na zdrowotnych aspektach Waszego śniadania, to to tofu tylko podgrzejcie delikatnie na małej ilości tłuszczu, ponieważ im dłużej smażymy rzeczy, tym niestety one są trudniejsze dla naszego chi żołądka do strawienia. Także smacznie nie znaczy zdrowo, ale usmażone zawsze będzie smaczniejsze. Wybór jest Wasz. Tofu już mamy naprawdę chrupkie. Przekładam na ręcznik papierowy tak, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Wykładamy pomidory. Teraz wkładamy tofu. Dodaję zioła i nasze danie będzie gotowe. Jak nam wyszło dzisiejsze śniadanko? Mm. Świetne letnie pomidory. Chrupiące, smaczne tofu, zioła. To jest naprawdę pyszne, lekkie letnie śniadanko. Koniecznie zróbcie je nawet dzisiaj. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wam smakowała ta wersja szakszuki. Łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i odwiedźcie mojego Instagrama. Do zobaczenia przy kolejnym roślinnym przepisie. Cześć! A inny pomysł na wegańskie śniadanko znajdziecie o tutaj.